Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, ja jestem BillKillPL. Um, a to jest taka po prostu zagrajka, w której będę pokazywał y, moją grę w Far Cry trzy. Czyli po prostu zagrajmy w Far Cry trzy. Y, I teraz tak, mm, to jest odcinek piąty, tak piąty. I już dawno w to nie grałem, ogólnie dawno nie nagrywałem. I o, sprawdźmy, co tu mamy. Karabinek, fajnie. Łuk, ulubiony. Palnik i mój karabinek, już taki normalny. Mm. Aktualnie musimy się udać do Pirates Cove, co jest nazwane przez tubylców Sunset Cove. I musimy do tego miejsca pojechać. Nie wiem, czy na mapie nie ma miejsca, gdzie bym bliżej poszedł. A ma... Chwila, moment, chwila. Gdzie to jest po pierwsze? Aha, tu, dobra. Tu będzie zdecydowanie bliżej. No więc tak. Mm. Cóż, już dawno nie nagrywałem, ale to nic. Teraz będę starał się na tej serii skupić, tak myślę w każdym razie. I potem się zająć innymi seriami, tak chyba mi będzie wygodniej, że tak powiem. A, to jest tutaj, no to to blisko tutaj tego jest. Okej, znaczy blisko. Prawie kilometr, ale spokojnie dam radę. Samochód weźmiemy od razu. Och, a to wszystko <laughs> pięknie wygląda. Tutaj terenówka. <laughs> I jedziemy. O. Nie no, fajny jest ten o, system prowadzenia pojazdów. Naprawdę, podoba mi się. O, kład był. Wiecie co? Chyba zawrócę po quada. Quad będzie dla mnie o wiele wygodniejszy na takim terenie. Tak mi się wydaje. W każdym razie. A, jest. Oho. Wow. Rzeczywiście. Chwila, co tu jest? O, tubylcy. A, na szczęście nasi. W sensie, że nie zrobią nam krzywdy, dopóki ich nie zaatakujemy. Nie no, nasi tak w sumie, no bo my im pomagamy. Niebiescy są dobrzy, czerwoni są źli. No, tyle powinniście wiedzieć.
O, lotnia, lotnia, yeah. O tak. Pamiętacie, jak ostatnio latałem lotnią? A właśnie, jeśli oglądacie od tego odcinka, to radziłbym wam oglądać jednak od e, odcinków innych, ponieważ stracicie wiele fajnych e, przygód. <laughs> O, ale to super wygląda. To tam chyba, nie? Chciałbym kiedyś lecieć taką lotnią. O, naprawdę to ładnie wszystko wygląda. O, zaraz lądujemy. Może wiecie co, lepiej wylądujmy w wodzie.
Hello? Doctor Earnhardt?
Jak ja z nim... Bo... O,
I borrowed the doctor's phone. How's the search going?
co ja zrobiłem?
Good. The doctor moved me to this cave under his house.
Ach.
It's safer since the pirates come to buy from him all the time.
Z kim ja rozmawiam?
But get this, I found something down here. You have to see it.
Okay. I'll meet you there later. Hopefully with our friends.
Chyba rozmawiał z tą dziewczyną, którą znalazłem chyba w odcinku drugim bądź trzecim.
Great. Bye.
Podejrzewam, że trzeba tam kogoś załatwić. Aha, to będzie raczej on. Ale jeśli oglądaliście mnie w poprzednich odcinkach, wiecie, że wolę się skradać, chociaż czasami jednak fajnie jest trochę poszaleć. Ale nie, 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 tu będę starał się skradać. V, tak? V? V? F? F? F, dobra. O, tak. Okej. Wiecie co, użyjemy tej rolki. Może nikt mnie nie widział. Mam taką cichą nadzieję. Headshot! <laughs> O nie, chyba widzieli, jak on zginął. O Boże. Ale to zlamiłem. Pokaż się tu tylko. Nie. Dostał, ej, no dostał!
Haha, chciał włączyć alarm i niestety ten alarm nie zadziałał. No ciekawe dlaczego. O kurczę. Przez niego będę musiał trochę tych strzał pokupywać. Przynajmniej pozbieram resztki, które tutaj pozostały i zrobimy tak. Mam nadzieję, że tu nie ma rekinów. Chociaż oni na tych płyciznach chyba nie pływają, ale nie wiem, nie jestem pewien. Um, lepiej załatwić już z daleka. O nie, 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 nie. Niż się potem męczyć. Tu słyszałem kurę. Tak. Cześć, kura. <laughs> Uciekaj stąd, kuraku jeden. Nie zamaskuj mnie. Ty, co ty? O, <laughs> szalona kura. <laughs> Nie, no dobra, luz. Nie, ona mnie zdemaskuje normalnie. Oho. Co ja mam zrobić? Nie, chwila, co ja mam zrobić? Eee, zabij zarządcę obozu i zdobądź klucz więzienia. To chyba ten. Ta. O kurczę. Oho. Dobra. Spokojnie, damy radę, damy ra- bez nerwów. Bez nerwów. Spokojnie. O, spokojnie. No nie wybucha ta, ta lampa? Dobra. Biorę te klucze i spadamy.
Now where are the ransom videos being shot?
Jakie filmy? O co ci chodzi? Oni jakieś filmy kręcą? Tak, pewnie YouTube wstawiają i mają miliony wyświetleń. Jak robią jakieś chore rzeczy, to z pewnością. Mam strzały? Trzy. Kurczę, za mało. Chociaż mi powinno wystarczyć. <laughs> Gdzie jest ta trzecia? Aha, załadowałem ją, dobra, rozumiem. Tu coś jest. Eee...
O nie! O kurczę, było blisko. Szukamy ich. Może znajdę jak, jakąś strzałę? No nie! Cholera! Tu jest niebezpiecznie. A, i powiedzcie, że jeszcze nie mam roślinek. Powiedzcie, że nie mam <laughs> roślinek. Jest! Mam! Na szczęście.
Lisa, I'm coming!
Jak Liza? Aha. Czyli kolejna, kolejną osobę szukamy i pewnie z nią jakieś filmy kręcą. Już się boję myśleć jakie. Płoncie. I tak się cieszcie, że wam szybką śmierć e, zaproponowałem, że tak powiem.
Lisa.
O, słyszę ją.
Holy shit.
Spadaj, chłopcze. Chłopcze, nie wiem.
Fuck, fuck you.
I'm coming, Lisa!
Nie, Liza.
It's a video. She's not here.
O nie, tygrys.
No. Please. No.
I want you to say, Mom, Dad.
Mom. Dad.
I love you.
I want to go home.
It's very nice. I want you to do it again.
No.
With more emotion. You can do it, honey. Come on.
Co za frajer.
Yo, Voss. The Brody boy just raped the comm room with the Medusa, man. He's fuck. I'm directing this film right now, okay? You need to get out of here, man.
Cholera.
Idiot cox mentioned me.
Nie lubię zabijać zwierząt, nawet w grach.
In the presence of a
Ale jeśli wypuszczą tego tygrysa.
Fuck you.
Fuck me? Did you see what you just did? You just turned my actress against me. Now get the fuck out of here. Disappear.
Uratuję cię.
I want to apologize for my friend and his complete lack of tact. Okay, this guy's a
Musimy mu uratować.
We're gonna win the Oscar for this, okay? Tears. That's right, keep going.
O Boże.
Boss! Where are you?
O nie! O kurcze! A, widzieliście to? No na. Jak mogłem się tak nabrać? Cholerny was. O nie. Co za idiota.
Who gave you that ink? Hmm? I ask you a question. Who gave you that ink? Hmm? Citra give you that ink? My sister give you that ink? Huh? You think that makes you one of us?
Masz siostrę?
You think that makes you like me? Huh? California boy's got a hard on for jungle fever. I'm gonna drive a bullet through my sister's skull. Like I did your brother Grant.
Frajer.
Fuck you.
You are angry, Jason. You are angry. Okay, I get that. I get it. I mean, without family, who the fuck are we? There was a time where I'd do anything for my sister. You know, first time I ever killed was for my sister.
Chwila. Mm. Może mogę podkręcić yy, dźwięk? Nie mogę? Odrobinę, no dobra. Niech będzie.
It was not enough for her. No, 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 please. You see, the thing about our loved ones, right? Our fucking loved ones! They come and they blindside you every fucking time. So they say to me, they say, Vaas, Vaas, who the fuck is it going to be? Them or me? Me or them? <laughs> like, like, you know, like they fucking think that I need to make a fucking choice. By the way, this lighter really sucks. You know, so much for poetics. It's really too bad that Citra had to ink you up. Because now the only way to kill you is to erase you completely. Shh, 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 shh. It's okay. Don't cry. It's okay. Jason, I swear to God, man, it's truly beautiful that you are willing to die for the one you love.
<laughs> O bor... O! Kurczę. Jest! Złapał go! Nie. A dobrze, rozbuje się. O kurczę. Co jest grane w ogóle?
O kurczę.
Lisa, I'm coming!
I znowu tak blisko, a tak daleko. A.
I'm on my way! I gotta shoot the pipes! There's fire everywhere!
Dobra. Teraz nie mogę zlamić. O, chociaż wyszedłem z tego piekielnego ognia. Tak, mówię piekielnego, bo tam się wszystko pali.
Lisa, I can see the door, I'm coming!
Aha, dobra. O. Idę, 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 idę. Już, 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 już. Aha.
Don't worry!
Nie. O. Jeszcze raz. No. No szkoda, że zlamiłem. A ja znowu miałem nagrywać, ile to się nagrywa i... Mm. Zawsze zapomnę. Okej, zróbmy to jeszcze raz. Tym razem szybciej i lepiej.
Oh no, this place is coming down! I gotta shoot the pipes! There's fire everywhere!
Dobra.
Lisa, I can see the door, I'm coming!
Okej.
Don't worry!
No co wy? Przecież przeżyłem. Ej, no co wy? Aha, nie mogę tam spaść. Dobra, dobra. No, come on. Musi się udać. No.
I'm on my way! I gotta shoot the pipes!
Ch- chciałem ugasić ogień, kurczę.
Fire everywhere!
Jason naprawdę ogarnięty. <laughs> Chcę ugasić ogień, a on bierze miksturkę. Nie no, luz.
Lisa, I can see the door, I'm coming!
No, dalej. Nie chcę tyle, tylu powtórzeń. Wiem, tędy.
Don't worry!
Ten... O nie.
Not that way. Definitely not that.
No co ty? O, przeżyłem to. Tak jest.
I can't take any more of this heat.
Kit, z tobą musimy Lizę uratować. Już tyle przeżyłeś, chłopie. O.
Help!
Już biegnę.
Jason!
Stay calm, Lisa. I'm coming. Don't worry. I'm here. Stay still.
Oh my God! They took Oliver!
Jest nareszcie.
They took Oliver!
We can't do anything about him now. Okay, go. I have an idea.
Oh, oh no, I can't do this!
It's the only way down. Come on.
Oh, oh my God!
O kurcze. O. Nie, nie, nie. Nie.
I think so.
Jak oni to przeżyli?
Over there, that truck.
O nie. Znowu się drą.
Lisa, you drive.
What?
Drive!
Okay.
Co to za willa?
Oh, damn it, it won't start.
Dalej, dalej.
Let's go, Jason!
Jest.
We gotta get out of here.
Oho.
<laughs> Did you see that explosion?
What? Something exploded!
Nie. O. O, cóż to za fajny sprzęcior. Dlaczego go nie mam?
What's going on back there?
Ale czad.
Traffic control.
<laughs>
I can't do this! No, how am I supposed to handle this?
You're doing fine.
Ja cię nawet uwielbiam takich bohaterów, co nawet w takich sytuacjach są zabawni.
Shooting at us! Shooting at the Jason!
<laughs> Jest. Nowy poziom, nie. No, szkoda.
Don't jerk the wheel!
You're not helping!
O.
Drive straight, you're making me miss!
Eee, widzieliście to? Nie strzeliłem.
How can I focus when you're shooting at me?
Nie no, spoko, bystrzy są. <laughs> Ale nie, nie strzeliłem, serio. A sami są na tyle bystrzy.
Heads at ten and two, ten and two!
You wanna drive?
Dalej, chcę nabić w końcu ten poziom.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Faster, faster!
We're off-road, I can't!
Says who? The cops?
Tia. Yeah.
Why did you turn off the truck?
No! It died!
Tickle the key! Depress the pedal!
I don't... What does that even mean? Oh.
Lisa!
Ona nie umie prowadzić.
They're in front of us! Jason, in front!
Skąd ja mam ten pistolet? Tak, brawo! Idźcie do ten, do miejsca, gdzie jest y, wybuchowa beczka.
Go, go, go!
A, dobra. Nie, ja chcę tamtą zabawkę.
Serpentine!
What?
Drop the bastard!
To nie jest fair. Ja chcę tamtą zabawkę.
Ah, we're losing them!
I'm gonna throw up.
Faster, faster! Hell yeah. Those motherfuckers never knew what hit them.
<laughs> Aha.
Ha ha! We did it!
You think almost being killed or sold into slavery is fun?
Hey, Lisa, calm down.
This is a nightmare.
Okay, listen, I'm fixing this. Do you know where the pirates took the others?
They took Oliver to some place called the bunker. I'm not sure about Keith or Daisy.
What about Riley?
I don't know anything about Riley or Grant.
Grant's dead.
Oh, Jason. I'm so sorry.
Mm.
But I found Daisy. I'll find the others.
Where is she?
A safe place. I'll take you there.
Co teraz mam ją zabrać, czy się tam pojawię? <laughs> Najgorsza randka. Nie no, spoko. Nie, dlaczego? Fajna randka. Trochę... Trochę emocji nie zaszkodzi. <laughs>
Daisy told me she's in a cave under the house.
Tum, tum, tum. No powiedz coś, podziękuj chociaż. Coś mówi. A, dobra. Właśnie, punkty umiejętności. Mogę już... O... Nie, ukończ więcej misji. <sighs> Dobra. Musimy kolekcjonować aktualnie te wszystkie te. No. Czekajcie, nie. Co, ty idziesz za mną? Ej, ty idziesz za mną, tak? Ko- ja nie jestem normalny. Tak, pewnie. Chodź ze mną na lotnię, come on. Ha? Ona naprawdę chce ze mną iść. No, nie, no dobra. Nie, nie poleciała ze mną. To dobrze. Okej, i takim miłym akce- akcencikiem... Mm, nie no, akcentem. O nie! O kurczę. Jeszcze kolejna misja. Albo dobra, wiecie co? Zostawię was w takim lekkim niedosycie i zakończymy ten odcinek. Tu jest ta jaskinia. No dobra. Więc potem się dowiemy, o co chodzi. Nie! <laughs> O! No, szkoda. Czy to może się rusza? Ta, rusza się, dobra. Więc cześć. Więc dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. E, jak już mówiłem, jeśli jesteś, oglądacie dopiero od tego odcinka, e, zapraszam was do oglądania poprzednich, bo są w większości równie ciekawe jak ten, bądź nawet bardziej. Więc dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i pozdrawiam was, cześć!